Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to jest kolejny odcinek z gry Smite. Moi drodzy, ja właśnie planuję zagrać sobie Assaulta. Jesteśmy właśnie po serii Xbalanque, także przyszła kolej właśnie na ten tryb, gdzie wyrandomuję nam bogów. Zostało jeszcze 20 parę sekund, plus 20 sekund, które trzeba oczekiwać na znalezienie przeciwników. Także moi drodzy, ja tutaj przy okazji może zaakceptuję requesta jednego. Dobrze, nie będę już robił cięcia, bo chcę, żeby mi wylosowało bogów, że tak powiem, na wizji, żeby nie było, że gdzieś tutaj sobie akceptuję grę, robię cięcie, a później szukam assaultów do oporu, aż mi wylosuje coś fajnego. Czekajcie, może ja troszkę poprawię kamerę. O, chyba tak będzie lepiej, przynajmniej dla mnie. Zobaczmy, co tutaj nam dało. O, Rama nam dało. Fajowo, cieszę się niezmiernie. O, już odcięło? O, już dobra. Jakby przycięło i byście nie wiedzieli, zresztą widzicie zresztą, to wylosowało mi Rama, także widzimy się za momencik, jak już tutaj będzie nam wczytywało grę. Wtedy omówimy sobie składy. Dobrze, moi drodzy, składy są następujące. Kwazio, Kwazio, nie wiem jak to przeczytać, gra Hebo, niszczyciel ma Ura, a ja w ogóle nie omówiłem, kogo ja w party mam, to teraz wam omówię. Mamy Ubijaczka, któremu wylosowało Bastet, ja mam Rama i Oleg Daniel ma Geba, w drużynie przeciwnej Guan Yu, Bastet, Geb, Anhur i Ymir. Party jest takie, jak widzicie na górze. Robiliśmy losowanie od 1 do 50, ja wybrałem 25. Kwazio dogrywał się z jednym z klanowiczy i zwyciężył. Niszczyciel dał 27. Ubijaczek, żebym nie skłamał, Ubijaczek dał 28, ja dałem 25, a Oleg Daniel również dał 25. O, chyba taka była kolejność, z tego co pamiętam. No i tutaj w każdym bądź razie te osoby zwyciężyły losowanie, także bezzwłocznie zaprosiłem je do party i stworzyłem tego assaulta i mniej więcej właśnie tak to wygląda u nas w klanie. Ja od czasu do czasu tworzę takie gry, które nagrywam. Tudzież gram wieczorami po prostu na luzie. Wtedy już staram się zakładać customy, żeby zapraszać jak najwięcej osób. Do jednego customa wchodzi 9 osób, oczywiście ze mną 10. Dobrze. Oj, nie, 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 nie chciałem tego kupować. Kogo my mamy w drużynie przeciwnej?
Mamy Geba, Ymira, Guan Yu, Anhura, czy mi się tutaj przyda? Nie. Dobra, activates. Będziemy spowalniać i będziemy chcieli aegisować albo sprintować. Ja będę chciał sprintować i walniemy sobie potki, żeby móc tutaj przeżywać jak najdłużej. Dobra, jest ok. Zaraz porozdajemy jeszcze skille. Ja już ramem grałem, także nie będę wam go tutaj omawiać. Także tak. Możecie sobie włączyć Jousta bądź Conquesta, czy jakąkolwiek inną grę, w której grałem ramem. Tam omawiam wam skille. Tylko że ja już sam nie pamiętam. Na pewno chcę jednego Rollingsa. Dobra. 1, 2, 1. O, w ten sposób porozdajemy. I możemy... Ojejku, ale cienkie to było. No cóż. Zaraz może uda się coś jeszcze ustrzelić. Dobra, wystrzeliłem już wszystkie strzały, które miałem. O, widzę jakaś fajniejsza akcja tutaj. Wykorzystałem czas mojego ulti. Za długo się zastanawiałem nad tym, w kogo mam strzelić. Zwróćcie uwagę, ja w ogóle z autoataku Geba biję za prawie w ogóle. Super. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale Ur to jest jedna z ulubionych postaci niszczyciela, także ma chłopak spore szczęście, że mu go wylosowało. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest jedna z jego ulubionych, bo gra nią naprawdę bosko. Dobra, trochę mam za głośno grę, muszę sobie ją ściszyć. O, teraz powinno być już lepiej. Przynajmniej u mnie w słuchawkach wy słyszycie cały czas tak samo. Mam nadzieję, że uda nam się tutaj zwyciężyć. Łatwo nie będzie, bo mają dwóch potężnych tanków. Okej, udało mi się tutaj co nieco zabić.
Dobra. Na razie jest troszkę chaos, ale to zazwyczaj jest tak na początku Assaulta, dopóki pierwsi gracze nie zaczną ginąć, bo później już zaczynają robić się przewagi i równowagi i tak dalej. Okej, tutaj jest bardzo przesadziłem z podejściem. Nie da się anulować jedynki prawym guzikiem, to jest ciekawe. Zastanawiam się też, wiecie co, sprawdzimy jedną rzecz przy okazji, być może ona uratuje nam nawet skórę. Weźmy settings, weźmy open editor, tu trochę podniosę, tu trochę przesunę. Ach, nie da się tego przesunąć, cholerstwa. Ale to się da zmniejszyć tylko. Niestety. Liczyłem na to, że może tutaj troszeczkę namieszamy i uda się zrobić tak. Ojejku, jakie wielkie. I uda się zrobić tak, żebym sobie wszystko przesunął na jedną ze stron i wrzucił w któryś róg kamerkę już tak bezkolizyjnie. No ale niestety nie da się tak zrobić, także no cóż. Trudno. W takim razie lecimy dalej. Lecimy dalej tak jak jest. <laughs> Chyba niszczyciela zerwało, czy mi się wydawało? A nie, to u nich zerwało. Bo zobaczyłem, oni też mają ura? Nie, to Anhura zerwało. Nie wiem, coś mi się pokićkoliło. Nie no, niszczyciela raczej nie zerwało, skoro cały czas zabija. <laughs> Dobrze, moi drodzy, myślę, że tutaj będzie całkiem easy game, bo widzę, że tutaj trafili się całkiem łatwi do pokonania przeciwnicy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Zwróćcie uwagę, tutaj Bastet strasznie się pcha do przodu. Trochę już tych strzał nakosiłem. W ogóle Geb jest niesamowity, zwróćcie uwagę, ja go biję za 30 autoatakiem. Teraz ustrzelimy kogoś. Proszę bardzo. Tam z tego ulti jakimś mistrzem nie jestem, ale ten pierwszy strzał ma taki dosyć spory obszar, przez co jestem w stanie trafić, powiedzmy, bez problemu wtedy.
Dobra. <laughs> Muszę zginąć, ubijaczek napisał. <laughs> Proszę, śmiało, droga wolna. Tutaj na asalcie można akurat ginąć do woli. Tylko że później trzeba długo czekać, prawda? Dobra, walka, spowolnienie. Niszczyciel KS-uje elegancko. I chyba by było na tyle w tej akcji. Już raczej nic więcej nie zabijemy. Oj, oj, oj. To nie był chyba zbyt dobry wybór, jeżeli chodzi o ulti Geba. Biją mnie te poczwary. I poprzez poczwary mam oczywiście na myśli te koty nieszczęsne. Mam jeszcze po jednej... Nie, mam jeszcze jedną potkę do życia z początku gry, także jak widzicie na asalcie śmiało możemy tutaj te potki kupować. O, zwróćcie uwagę, Bastet pokonała niszczyciela, jestem w szoku. To chyba jego pierwszy dead. Nieźle. Statystycznie jest 12 do 4, czyli mamy w sumie przewagę w zabiciach, ale nic z tego, skoro nie mamy dostatecznej ilości zabić. Denerwuje mnie ta Bastet, jak nie wiem co. Okej, myślę, że mogę tutaj troszeczkę ich podgonić z ulti. I tak to ulti jeszcze nie bije jakoś super mega dużo. <sighs> Dlatego mogę sobie je użyć tutaj na tych dwóch przeciwnikach. Zresztą Guan Yu to jest taki trochę off-tank, natomiast Ymir to jest typowy tank, także niby ich nie powinno się bić, bo wiecie, jak to jest z tankami. Ale ja uważam, że jak się zabije tanka pierwszego, to później tak naprawdę jest z górki, bo <laughs> drużyna przeciwna nie jest w stanie totalnie nic zrobić bez tanka, bo jest im po prostu ciężko, tak? Jak widzicie, my tutaj, o, mając tanka w postaci Geba, możemy sobie tutaj tę wieżę ładnie spuszować.
Ja tutaj postaram się uratować. O, udało się uratować ubijaczka. Nie wiem, czy on już był w tej bazie, czy jeszcze go nie było. Nie ma multi niestety. Trochę tych strzał powypadało. Mógłbym tutaj dać przyspieszenie i byśmy na pewno ich zabili. Ale jeszcze poczekam chwilę, zaraz będę miał ulti, to może niszczyciel nie zabierze sobie tych killi dla siebie. A jest takie prawdopodobieństwo. Okej, leci Ymir. Okej, udało się tutaj zabić kogoś. Jak widzicie, udało nam się jakoś tutaj pokonać tego Guan Yu. Mimo że miał wsparcie. Nie wiem, czy nie udało mi się przypadkiem zabić obu przeciwników z ulti. Chyba jakoś może tak się udało trafić. Ale chyba nie było double killa, także nie mam tutaj pewności. Zwróćcie uwagę, ja od początku gry nie byłem ani razu w bazie. Ja mam 5000 złota, 15 level, jest 9 minuta i my tu po prostu zabijamy jak szaleni. Albo nawet i lepiej. O, czekajcie, to był świetny moment na to, żeby zginąć. Kurczę. O, może tutaj Bastet mnie wyręczy. O, dobra, udało się. Zwróćcie uwagę, jest to moja pierwsza śmierć od samego początku gry, a mój respawn trwa ponad 40 sekund, także tutaj z czasem na asalcie naprawdę jest coraz trudniej. Dobra. Prawie całą kasę wydałem. Tu jakaś fajna akcja słyszę w tle. Tylko żeby mi teraz moja drużyna tutaj nie skończyła tej gry, bo ja tutaj chciałbym jeszcze się przyłączyć. Ale chyba nie będę miał okazji, powiem wam szczerze. Bo tutaj moja drużyna okazała się być bardzo mocno bezwzględna. <laughs> Zwróćcie uwagę, ja nawet nie zdążyłem się wskrzesić. Wskrzesić. Zresztą zaraz omówię wam statystyki, jak to wychodziło. Ale podejrzewam, nie, ja chyba przestanę niszczyciela w ogóle zapraszać do gier, bo on tak podnosi poprzeczkę, że moje odcinki niedługo będą trwały po 3 minuty. Oj, miałem zobaczyć statystyki, widzicie? To jest jednak skleroza. Recent matches.
Assault. Niszczyciel 12 na 1, ja miałem 3 na 1, 3 na 1, 2 na 4, 0 na 2 i w drużynie przeciwnej 5 na 6, 1 na 3, 2 na 4, 0 na 3, 0 na 4. Także jak widzicie, tutaj niszczyciel zdecydowanie się wyróżnia. Jest to bardzo dobry gracz, także nie ma się co dziwić. No i my gdzieś tutaj w ogonie zostaliśmy, jeżeli chodzi o zabicia. Ale myślę, że powinniśmy się tylko i wyłącznie cieszyć, że nasz klan jest zasilony przez tak świetnych graczy, jak chociażby Niszczyciel. I z tego co widzicie, jeszcze wam tutaj pokażę. O. Tutaj są sami ludzie, którzy są w miarę aktywni. Tutaj mamy 9, 8, 7, 6 godzin temu, 6 dni temu, 5 godzin, 5 dni, 4 godziny, 4 dni, 3 tygodnie temu, 3 godziny, 3 dni, 20 godzin, 20 minut, 20 godzin, 2 tygodnie, 2 miesiące. O, to są już osoby, które chyba powinny polecieć z klanu, chociaż nie wiem, czy ja nie robiłem do 2 miesięcy włącznie. Kurczę, już nie mogę sobie przypomnieć, jak to wyglądało u mnie, ale ogólnie było bardzo dużo ludzi, którzy mieli 3 miesiące, 4 miesiące, 5 miesięcy offline. Było nawet chyba 2 czy 3 osoby, które były offline przez 7 miesięcy. Czyli to są osoby, które prawdopodobnie zaprosiłem, tworząc ten klan, jak jeszcze w klanie mogło być tylko 10 osób, bo były takie czasy, nie wiem, czy je pamiętacie. To być może ktoś z tamtych ludzi, bo ja ten klan założyłem dosyć dawno, ale już liczy około 400 osób, także myślę, że i znajdzie się jeszcze ponad 500 miejsc dla przyszłych widzów. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja już będę kończył, także trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym materiale.